Zbliżające się wielkimi krokami jesienne pogody mogą brzmieć dobijająco, ale nie muszą Cię pokonać. Mamy na to rozwiązanie. Spacer, który pozwoli Ci pozostać otwartym zarówno na nowe doświadczenia duchowe, jak i aktywnym fizycznie.
Już po raz piętnasty zapraszamy Was na pieszą pielgrzymkę dzieci i młodzieży od Józefa do Karmelu, czyli z Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu do Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy na Niedźwiadach. Proponujemy Wam coś dla ciała i coś dla ducha. Po pielgrzymce odbędzie się msza święta, która zwieńczy cały nasz spacer. A po tej mszy świętej zapraszamy Was na słodką niespodziankę, herbatkę, pogawędkę i coś słodkiego dla brzuszka.
Możecie zabrać ze sobą znajomych albo rodzinę, ale nie musicie.
Uwaga, wybranie się na pielgrzymkę grozi poznaniem nowych twarzy, więc zapraszamy Was trzynastego września na godzinę dziewiątą trzydzieści pod Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!